Nazywam się Anna Żabska. Jestem prezeską Zamku Książ w Wałbrzychu oraz lokalnej organizacji turystycznej Aglomeracja Wałbrzyska, która zrzesza ponad 44 podmioty na naszym terenie. Jestem Wałbrzyszanką, Dolnoślązaczką, Polką, Europejką. Zależy mi, by nasz kraj, Polska, odzyskiwała swoją należną rolę na arenie Unii Europejskiej. Moja wiedza, studia europejskie oraz prawnicze, a także doświadczenie zdobywane w instytucjach europejskich oraz we współpracy międzynarodowej, a przede wszystkim praca tutaj w Zamku Książ, który jest symbolem Europy, motywuje mnie do tego, by powalczyć 9 czerwca o mandat w Parlamencie Europejskim. Dlatego wszystkich mieszkańców Dolnego Śląska oraz województwa opolskiego proszę o głos 9 czerwca w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Lista Koalicja Obywatelska, pozycja numer 10, Anna Żabska.